Siemaneczko, tu rolnik nieprofesjonalny, nowy rok, stary ja. Mam nadzieję, że się <clears throat> dobrze wybawiliście. Dzisiaj drugi dzień po powrocie do domu. Jak słychać, trochę, trochę szczerze mówiąc przechorowałem wyjazd. Ale mam nadzieję, że już będzie tylko i wyłącznie lepiej. Nowy rok dwa tysiące dziewiętnasty niestety, ale obfituje w masę zmian, które w tym roku będą nas dotyczyły, już dotyczą. Chodzi mi tutaj o zmiany odnośnie programu azotanowego. Duża część zmian już była wprowadzona w zeszłym roku. Chodzi tutaj o nowe terminy stosowania azotów. Chodzi tutaj azotów naturalnych, chodzi tutaj o robienie rozpiski zabiegów, wywożenia nawozów naturalnych i tak dalej, i tak dalej. I niestety od pierwszego stycznia obowiązują kolejne przepisy dotyczące uproszczonego bilansu azotu oraz programu nawożenia azotem. Ten uproszczony bilans azotu dotyczy mniejszych gospodarstw, ale tak naprawdę nie jest on taki do końca prosty. Te przepisy są totalnie popierdzielone, niestety. Są to kolejne obowiązki, które gdzieś na rolników spadły trochę przez, no, przez rządy nasze, niestety, bo dotyczy się to, sprawa ta już się wlecze tak naprawdę od kilku lat. Nasze rządy miały wyznaczyć kolejne tereny O S N. Tych terenów na początku było tam chyba dwa i pół procent, potem doszło do sześciu i pół czy siedmiu procent, dokładnie nie pamiętam, ale niemniej jednak była to mała powierzchnia kraju. Teraz jest objęte całe dorzecze, cały dopływ Morza Bałtyckiego, czyli praktycznie cały kraj. Z tego powodu, że po prostu ktoś nie zdążył wyznaczyć dodatkowych terenów. Tłumaczą się, że to jest to spowodowane tym, żeby cały kraj był w miarę konkurencyjny i tak dalej, i tak dalej, ale no jest to ściema, po prostu ktoś nie dopełni obowiązków i tyle. <clears throat> Całym O S N-em objęte są między innymi Niemcy i Holandia. Dużo krajów tym O S N-em jest objęte tylko częściowo. Idea jest ogólnie dobra, ale bo chodzi, chodzi tutaj o to, żeby jak najmniej azotanów dostawało się do wód, ponieważ powoduje to zanieczyszczenie, powoduje to eutrofizację i tak dalej, i tak dalej. Więc idea jest ok, ale no jak zwykle w naszym pięknym kraju Wszystko musi iść jakoś na opak i, i jest to i wyłącznie robienie rolnikom pod górę. Nie ukrywam, no nieraz takie restrykcyjne przepisy w niektórych przypadkach się przydadzą, ale w większości przypadków, no powiedzmy, że w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków są to tylko i wyłącznie e, utrudnienia. E, I tutaj e, pytanie do Was, czy chcecie, żebym zrobił jakiś taki film, e, jak mam policzone e, już teraz dawki azotu na poszczególne e, uprawy, bo tutaj tak naprawdę to musi mieć praktycznie każdy, oprócz gospodarstw powyżej dziesięciu hektarów użytków rolnych. Plan nawożenia, czyli ten trochę bardziej rozbudowany, trochę bardziej rozbudowaną papierologię musi mieć o wiele więcej rolników. Rolnicy, którzy mają powyżej stu hektarów, powyżej pięćdziesięciu hektarów upraw intensywnych, powyżej sześćdziesięciu D J P hodowli. Osoby, rolnicy kupujące bądź przyjmujące nawozy naturalne gdzieś od jakiegoś innego rolnika i osoby, które chcą nawozić ponad, ponad miarę. Tutaj chodzi o, może, może tak trochę wyjaśnię, o co chodzi na przykład, co to jest uprawa intensywna, bo dla każdego rolnika uprawa intensywna może być czymś innym. Jeden powie, że uprawia intensywnie dając sto kilogramów azotu, a drugi powie, że uprawia intensywnie w momencie, gdy zapoda dwieście pięćdziesiąt kilogramów azotu. I tutaj no, mamy te rozbieżności, jakby to powiedzieć, indywidualne między rolnikami. Zostało to w jakiś pewien sposób usystematyzowane. Nie jest to... No nic nie będzie nigdy sprawiedliwe dla wszystkich, bo są tam takie ilości azotu podane na przykład tak na pszenicę. Pszenicę uważa się za uprawę intensywną, jeśli zapodamy na nią powyżej stu dwudziestu kilogramów azotu w czystych składników. Czyli no już teraz większość przed, przed monitorem się śmieje, czy przed, przed e, ekranem e, smartfona, że jaka to jest ilość. E, na żyto mieszancowe jest setka, na pszenżyto jest setka. I powyżej tego pułapu e, uważa się, że są to uprawy prowadzone przez rolników intensywnie. E, drugą kategorią, tak jak e, wspomniałem, jest e, nawożenie upraw ponad jakiś limit do, y, który uważa się za taki, że tak powiem, w normie. <clears throat> Tutaj plan ten będziemy musieli wykonywać, jeśli nawet jeden, jeden, jeden hektar czy jedna uprawa będzie wykraczała po te normy. Możemy mieć dwadzieścia hektarów, ale będziemy mieli pięć hektarów rzepaku, którego nawożenie będzie wynosiło dwieście pięćdziesiąt kilogramów w czystym składniku. Już ten plan azotowy będziemy musieli robić, bo tutaj dla rzepaku takim górnym limitem azotu jest dwieście czterdzieści kilogramów. Więc no jak dla mnie na przykład rzepak tego limitu nigdy nie przekracza. Zasadniczo. Są gospodarstwa, które przekraczają na pewno trzysta kilogramów, bo tutaj te dwieście czterdzieści, czy w przypadku chyba pszenicy było dwieście. Nie liczy się tylko i wyłącznie z nawozów, które dostarczamy w granuli czy w płynie, ale tutaj liczy się, że tak powiem, składowa azotu z różnych jego źródeł. Pierwszym źródłem jest to azot, który zapodajemy. Wiem, wycieraczki do wymiany. Już leżą w garażu od tygodnia. <clears throat> Pierwszym, pierwszym źródłem jest azot, który mamy w glebie. W tym roku po tej suszy na większości stanowisk tego azotu mamy dość dużo. Słomek tam chyba robił dwie działki po poplonie i tam pokazało mu trzydzieści na słabsze i sześćdziesiąt kilogramów azotu w czystej formie na mocniejszej działce. Więc tego azotu tam troszkę jest, bo no nigdy uprawa nie wykorzysta wszystkiego azotu, który znajduje się w glebie, trwa rozkład resztek pożniwnych i tak dalej, i tak dalej. A więc ten azot zawsze jakiś tam w glebie jest. Kolejnym nawozem, kolejnym azotem, który w jakiś sposób znajduje się w naszej glebie, jest azot z nawozów naturalnych, czyli gnojowica, gnojówka, obornik. Tutaj z kolei no, ten azot nam się <coughs> uwalnia stopniowo. Nie jest to azot dostępny całkowicie od razu, tam też są przeliczniki do tego. Ale tutaj jest to właśnie o tyle temat sporny, że tak naprawdę każdy gnój, każda gnojowica, każdy, każda gnojówka ma różne zawartości. Żeby to było dobrze policzone, powinniśmy wszyscy dawać to na badania na zawartość azotu. Tam są przyjęte normy w tabelkach i tutaj jest to chyba największy problem do liczenia, tak jak był to dla mnie. Największy problem do policzenia tego, żeby policzyć, ile tak naprawdę azotu mam z obornika czy gnojowicy u siebie w gospodarstwie, znaczy się u ojca akurat, bo ja nie mam u siebie świń. Tata ma i był to chyba największy problem. I tutaj może być taki, taka sytuacja, że dajmy na to, jeden rolnik będzie miał tyle hodowli, że przekroczy on dopuszczalną ilość azotu już przy samym zapodaniu obornika czy gnojowicy. A tutaj też jest takie ograniczenie, że z obornika czy gnojowicy możemy dawać tylko i wyłącznie sto siedemdziesiąt kilogramów azotu w czystej postaci. Więc <clears throat> no, często na przykład teraz, no, temat też taki gorący, tuż kontraktowy, obornik zostaje u nas, a mamy na przykład pięć hektarów, a dwa tysiące tuczników na jeden rzut. No i mamy tego obornika czy tej gnojowicy multum. No i nie ma szans, żebyśmy to na te pięć hektarów wywieźli. I musimy gdzieś to nieodpłatnie przekazać komuś, bądź musimy to sprzedać. I w tej sytuacji ta osoba właśnie sprzedająca też musi ten plan nawożenia sporządzić. Więc mówię, to jest totalnie zagmatwane. <clears throat> Jeśli chcecie, mówię, mogę nagrać film, ale to też jest o tyle trudne do zrobienia z tego powodu, że no każda, każda, każde, każde gospodarstwo jest inne, każdy inaczej gospodaruje, każdy ma inne źródła i tak dalej, i tak dalej. Tabelki są ogólnie dostępne, tylko no dla mi to zajęło, <laughs> szczerze mówiąc, żeby się rozczytać w tym wszystkim dość dużo czasu. Nie ukrywam i, i nie wiem tak do końca, czy ja mam to na, na dzień dzisiejszy zrobione dobrze całkowicie. Bo no w kilku miejscach naprawdę, naprawdę musiałem to kilkukrotnie liczyć, żeby... Tu hola. Momencik. Dobra. <clears throat> Już będę kończył powoli, bo w Tucholi bardzo ciężko się nagrywa. Jeśli chcecie, dajcie znać, czy nagrać taki film, jak obliczam dawki azotu pod poszczególne uprawy. Mówię, to jest trochę skomplikowane, bo nie dość, że trzeba policzyć to, co mamy i tak dalej, i tak dalej. Też musimy policzyć, dajmy na to, jakie uprawy mają jakie zapotrzebowanie na azot. Tam zakładamy plon, zakładamy, jaka jest to gleba, jakie jest to pole, co, jak to było przed plonem, więc tych czynników jest tam dość dużo.
I to na dzisiaj wszystko. Pozdrawiam serdecznie, rolnik nieprofesjonalny.